Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Co? Co się stało?
Nie wziąłeś skrzydeł.
Naprawdę?
Jezus Maria. Witamy wszystkich w dodatkowym odcinku z nauki latania. Dzień dobry.
Gdzie tam znowu latania?
Chodź, chodź.
Ile obstawiamy, że ten odcinek będzie trwać pół godziny?
Nie, zaraz się wkujwie i to wyłączę.
Aga napisała, że Olek do Andzi w BB. Esenek.
No.
Lecisz!
O! No, ale...
Opadam.
No ale Tomek to do W!
No dałem i to nic mi nie daje, widzę...
Ale Tomek, czy ty wciskasz to i trzymasz?
Na początku tak.
To nie, to masz delikatnie wciskać parę razy.
Na chwilę tak delikatnie klikam, no. I potem ja widzę to jakby czubek, że do góry, a i tak opadam w dół.
No to ja nie wiem, ja daję delikatnie S i on mi leci.
Co miał? No, jeszcze ty mnie teraz tu dręcz. Aha, nabijasz się ze mnie? Pięknie.
Ja poczekam, aż essen wejdzie. Tomek, chodź, bo się noc robi.
No super, może dalej mi pójdzie, nie będę widzieć, gdzie lecę. Kocie, chodź tu.
O nie, spadło mi.
Chodź, bo ty miauczysz.
O kurde, zapomniałem, że to nie Apex.
Zabiłeś się?
Nie, prawie.
Maciek, a to co robisz?
Czekam na górze.
Aha. Czemu nie mogłeś tak przeważnie kompromitujesz się razem ze mną? Nie musiał być w tej grze akurat lepszy i musiał nauczyć się latać. Mogę tu z latarkę zapalić? Mogę. Będę z latarką leciał.
Ale dobrze, że tu przynajmniej nie ma tego. Nie ma śniegu, bo... Czemu to się nagle tak ciemno robi?
Czy ja lecę?
Nie wiem, <laughs> nie widzę. Nie, spadłeś na dół.
Ale ja... Aha. Prawie się zabiłem. Chloe, come. Come. Come here.
Wiecie, muszę Elaki sobie zabrać.
<sighs> Nic nie widzę. Dobrze, że widzę, że wy jesteście na górze.
No zaraz wyjdzie księżyc, to powinno być...
Tak, będę w fazie księżyca. Zamiast klnąć, będę wyć.
<laughs> Chodź.
A może się uaktywnią jakieś twoje moce takie i będziesz leciał dalej.
Mhm. Ja mogę mieć ale gołębie takie mocy, wiesz? Nasram komuś, jak ktoś będzie przechodzić pode mną. Jeszcze mi księżyc będzie teraz po oczach świecił, no.
Tam ci będzie drogę wskazywał.
Zgłaszam protest do twórców gry, że mają zrobić windę do tej wieży. To jest chory ból, żeby tyle wchodzić.
Oj tam. Chory ból!
Chloe, jakie ty dzisiaj dźwięki wydajesz z siebie?
O, idzie essen. Go, go, Power Ranger.
A może mi jajka przeważają? Nie wiem. <sighs>
Ty wielkanocny essen?
Leć! <laughs>
Lecę?
Poleciałeś czy...
Nie, to co ty robisz? Ja pierkur, przecież to jest absolutnie to jak niemożliwe. Ty coś źle wciskasz. Bez kitu.
Możemy tą żenadę zakończyć.
Nie, robimy naukę latania z esenkiem, proszę bardzo. Tomeczku.
No bo, Tomek, jeszcze raz, jak ty robisz? Biegniesz z shiftem,
Shift, W, potem klikam dwa razy spację i potem daję W i S.
no ale to, a spróbuj pierw dać S, a nie W.
Dobrze. Jeszcze raz.
Chociaż, wiesz co, Maciek, ja nie wiem, czy nie lepiej by było, gdybyśmy próbowali z jakiegoś wzgórka małego, a nie stąd tak wysoko. To Tomek, żeby zaoszczędzić trochę czasu, to ty tam próbuj może wcześniej troszkę skoczyć już. Żebyś, wiesz o co chodzi. Żebyś się po prostu nauczył, jak się tym dokładnie lata.
O, jeszcze się zabiłem.
<laughs> Jak to?
Leżę przy wieży.
No już lecę.
Tomek! Jezu!
O, jeszcze mi piorun niech mi pierdyknie, no pewnie.
O, pada. Napełniają się pojemniczki, słuchajcie, wreszcie.
Mhm.
Chyba że u nas pod domem nie pada.
Pada, jak pada to wszędzie.
To ja lecę się napoić, czekajcie, zaraz do was wrócę.
<clears throat> Aha.
A to co ty lecisz do domu?
No.
Aha. Chloe...
Tylko że ja podczas nocy nie widzę tak, dokąd lecę, ale...
Chodź tu, Tomek, stąd spróbuj skoczyć.
Ja widzę, on...
No czemu nie zabrałeś za sobą tych?
Poleciałem?
Czemu nie wziąłeś? To... Tomek!
Co? Co się stało?
Nie wziąłeś skrzydeł.
Naprawdę?
Jezus Maria.
Nie wiem. <laughs>
Nie żyjesz.
Nie żyję.
<laughs> Ja pierdzielę. Że ty jesteś nienormalny.
Zamarzam, słuchajcie.
No co ty?
Ja też.
To ja zginąłem.
Ja też zamarzam. Trzeba zrobić ognicho.
Ja muszę jej skrzydła znaleźć. Jezus, Wojtek, twoje skrzydła mnie odrzuciły. Zamarzam.
No to chodź, tutaj jest ognisko.
Jestem w domku.
Mhm.
Dobrze.
Super.
Na tym wyląduję, na dachu.
Cieszę się nieskromnie.
O wow.
I Tomuś, chodzisz i dwie te i próbujesz.
Zjedz baton, wypij, bo ja po prostu na trzeźwo tego nie zniesę.
Kurde, tu strasznie szybko teraz robisz ten.
Dwa razy spacja i spróbuj S tylko wciskać. Ja nie wiem, co ty robisz.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Maćku, i co? Padało nas też tam?
Tak, ja się właśnie grzeję.
O ja pierdzielę!
Co?
Jak? Fuck!
Gdzie?
Boże, jak się wystraszyłem. Ty jedna.
Ona się pali? Czy ty się palisz?
Ja pierdzielę, nie. Akurat piłem. <laughs> Znaczy jadłem, a ona mi...
<laughs> A oni chyba na wieżę nie wejdą.
Ty blerwo. Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Wrzuciłem do ogniska.
Ja mam ognisko jeszcze na górze.
Po co ty tam tak wysoko wchodzisz?
Bo mam dłuższe pole manewru.
Mhm.
Czekajcie, zapalę sobie ognisko.
Uważaj, żeby cię piorun nie pierdyknął. Będziesz leciał.
A jakby tak się nam to spaliło?
Nie, na szczęście tak nie ma.
Ej, tu nie ma ogniska. Ej, tu kiedyś było ognisko.
<laughs> Nie na tej wieży.
Aha, to ja tu też coś zrobię, a co?
Dobra, to ja tam idę do ciebie na górę. Może tym razem ci się uda polecieć.
Aha, jak ja trzymam tego, to ja nie mogę.
Nie, nie możesz.
Jak to się puszcza?
G.
Tylko nie spadnij. No. Dobra, zrobimy sobie ognisko. Nie to! Chyba zmarnowałem właśnie przed chwilą.
Co żeś zrobił?
A nie, dobra, mam. Zrobiłem to duże ognisko.
Aha!
Chciało ode mnie 5 kłód. Coś mnie bije.
No lód.
Głód też czuję. To jeszcze zjem. Dobra, nie jest mi już zimno. Halo. Rydwanie.
Ja się grzeję w ognisku.
No my też.
Tylko ja bym chciał się napić czegoś. Czy się napełniło już?
Tomek, a wiesz co?
O.
Spróbuj wyskoczyć.
No.
I jak wyskoczysz, to dopiero po chwili wciśnij spację. I potem S. Tomek, ale Tomek, ale ty się za szybko podnosisz w dół.
Opadam. Ja nie wiem, co to jest grane. To jest chory ból.
Przecież ja teraz też spadam i nie mogę.
Może mi skrzydła namokły?
<laughs> Szukaj wymówki, szukaj.
No, wolę mieć wymówkę.
<clears throat>
Kurde, wszystko zamazane, zimno, mokro. Kto to widział w taką...
A możecie iść spać na przykład tam?
Nie, nie mamy gdzie.
Nie.
Bo ja mogę. <laughs>
Chociaż wait, Tomek, możemy. Przecież tu są te namioty. Chodź tu.
I musiał pokazać, że lata.
Na co miałem iść na piechotę?
Ja muszę! No, nawet z takiego małego nie potrafię. Pięknie. Idę się ogrzać przy namiocie.
Dobra, śpię.
Essen, śpisz?
Nie.
Ja już też śpię.
Niestety nie mogłem tam dolecieć, musiałem dojść.
Tomek, szybko, bo zaraz zamarzniemy.
Śpię. Się zapiszę przy okazji.
O.
Ja bym czasem zginął jeszcze bardziej niż zwykle.
Pada dalej, tylko że już na szczęście nie będziemy mieli lodu.
Będziemy mieć, bo jest mokro.
Nie, nie zamarzniesz, bo jest dzień.
Aha.
<clears throat>
Ale czekaj, mam dalej informację, jest mi zimno.
No tak, ale...
Dobra, to ja do was lecę w takim razie.
No dobra.
Mhm, super.
Dawaj to.
Czekam z utęsknieniem.
Dziękuję. Wiem, wiem.
Może ja shifta po prostu puszczę. Może ja go nie muszę mieć.
Znaczy... Tomek, ja nie wiem, bo ja w sumie cały czas trzymam, ale zauważyłem, że jak się go puszcza, to też lecisz dalej. Tylko kwestia jest taka, że ty musisz dobrze, dobrze się ogarnąć na początku.
A,
W sensie takim, że jak ustabilizujesz już lot, no to już polecisz dalej, nie?
No ja mam z wybijaniem problem.
Tylko to musisz dobrze S i W kombinować.
kurde. O.
W dajesz w dół, a S do góry.
No tak.
Chyba że masz odwróconą oś.
No nie, no chyba nie, Wojtek.
Nie no, jak nie zmieniałeś ustawień, to raczej masz taką domyślną.
No nie, no na W idę do przodu, na S do tyłu, to chyba dobrze.
Ale nie, bo podczas latania... Chociaż nie wiem, czy tu ma nawet takie opcje. Tu by się winda przydała, to taka.
No sprzedałaby się, kurde, nie.
<laughs> Trzeba będzie zrobić. Tam u nas moglibyśmy zrobić tą windę w sumie. Byłoby ciekawie.
Ach, czekam już.
No, dajesz.
No czekaj, muszę do skoku sobie przygotować ten.
Chowaj zapalarę. Tomek, ty się u mnie zatrzymujesz w powietrzu.
Nie wiem czemu. Nie, nie, nie.
Ty, to jest tak, ty skaczesz, zatrzymujesz się w powietrzu, nie wiem dlaczego, puszczasz W?
No puszczam.
A spróbuj nie puszczać W. I potem jak już będziesz czuł, że lecisz, to wtedy spróbuj S.
No dobra.
Nauka latania, część 58. Tomek szybuje jak orzeł.
Nie, to jest nauka latania, podejście 100, 1 500 100 900.
Czekajcie, bo znowu spadłem.
Ach, jeszcze pieprzona stamina, kuźwa, kończy się szybciej niż...
Tak, Tomek, bo to trzeba trzymać W i potem S dajesz i już polecisz.
No to czekaj.
No tylko że...
Ja potem cały czas trzymam W jakby.
No i dupa. Kamieni kupa.
Padłem na sam dół. <clears throat> To Tomek, tutaj, na tej mniejszej spróbuj.
No tutaj właśnie próbuję.
Trzymasz, i jak czujesz, że lecisz, to dajesz S dopiero. No tylko że ja teraz też spadam, ja nie wiem, to jakoś raz zadziała, raz nie zadziała.
No ja nie kumam tego.
Dobra, to ja do was lecę.
Może mam klawiaturę zepsutą?
Dobra.
Nie wiem już.
Lecę.
Mhm.
No Tomek,
Naprawdę?
Czy wy mnie widzicie, jak lecę, czy nie?
po co ty?
Lecisz?
Tak, lecisz. Tak, Tomek, bo to trzeba trzymać W, ale ja też właśnie jakoś teraz tak dziwnie.
Lecę? Spadam! Aha, jeszcze nie żyję!
Boże, Tomek.
Proszę, kuźwa, żeby było mało. A weź zabij się jeszcze, piźnij się w czółko, tak. Kurwa.
Ale wiecie, co wam powiem? Ja nie wiem, czy trzeba...
No ja trzymam W i trzymam Shift.
Ty nie żyjesz?
A żyję.
Żyjesz! Pff.
A bo to mi tylko ekran się ściemnił, dobra.
Dzień dobry.
Dobry. Ale wiecie co? Ja mam
O, tubylcy tu są koło was.
Ja mam podejrzenie, że nie trzeba chyba jeszcze raz klikać spacji.
Ja nie... O! Nie! Nie!
Co?
Nie, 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 nie. Szybuj, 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 szybuj. Nie! Nie! Ała! Dobra, żyję.
Coś ty chciał zrobić?
Bo tu tubylcy są, wiesz?
Bo chciałem się Tomek zahaczyć o wieżę, ale mi nie wyszło.
Ja muszę... O, Tomek, uważaj.
Kretenko, wypij, daj, ja tu się uczę.
A where are you guys?
No patrz, jakaś dzierwa. No i dostaniesz, kuźwa, coś się kuźwa mać uczyć nie umie. Masz, kuźwa.
Chodźcie na wieżę.
No i co, było oko... Ej, pizła mi! O Jezus, ekran mi... Kuźwa stara, powiedziałem ci, uczę się, więc wypierdzielaj mi stąd. Masz, kuźwa. Coś jeszcze?
No jeszcze ten, uważaj, bo on rzuca tymi.
Matka nie mówiła ci, że się nie bawi ogniem?
Palił mnie. Fajfus 1.
Nie żyję.
Maciek, a spróbuj skoczyć raz ze spacją, a potem...
Kretyn.
No dobra.
Bo mam dziwne wrażenie, że...
Raz spacja. No i lecę.
No, czyli nie trzeba dwa razy spacji <laughs> klikać. To może my tak robiliśmy problem, bo właśnie teraz jak schodziłem do ciebie, to właśnie chciałem skoczyć i on automatycznie mi poleciał.
Czyli co, robię źle, że klikam dwa razy?
Znaczy, ja też klikałem dwa razy. Maciek też chyba.
Tak.
To może klikajmy właśnie tylko raz i to może zatrybi.
Ja już nie wiem.
Au.
Ty do domu ten? Lecisz?
Ja nie jestem pod wami.
Aha, okej.
No jesteś sam.
Nie, ja muszę być obecny w tym kursie.
Mhm.
Jako wzorowy pilot muszę nadzorować SN-a.
Mhm.
Wiecie, ja aż spróbuję teraz bez double spacji. Po prostu raz. Tak. Bo od razu lecisz i dajesz, trzymasz cały czas W, jak poczujesz, że się pochylasz, potem dajesz S i już lecisz prosto.
No, SN. Lecisz, lecisz, SN.
Jest! Jest!
Tak.
Jest! Jest!
Nie spada.
Jest! No i
Jak ty się wysławiasz, ty brzydko, ty.
To ja, Tomek, to ty musisz źle się pochylać.
Tak, a SN się źle pochyla.
Musisz się źle pochylać, bo ja leciałem normalnie prosto.
Jaki macie widok, jak lecicie? Ja mam taki prosty, jakbym normalnie szedł. A wy?
No.
No ja też mniej więcej.
No to się dobrze pochylam.
No nie wiem, czy się dobrze pochylasz.
Ale niech to się zamieni spadochronem, może on nie działa.
No, przecież to nie ma znaczenia.
Tylko ja cały czas, słuchajcie, trzymam shift. Może to ma znaczenie jakieś.
Znaczy, ja też, ale to, no a puść go, to polecisz i tak dalej.
No też trzymałem.
No wiem.
To tylko trzeba, to tak na dobrą sprawę, tylko jak się biegnie z rozpędu i się wyskoczy, to potem tylko S, W i S, ewentualnie na boki, tak? Tylko trzeba pamiętać, że jeżeli się na boki robi, to on ci zwalnia albo ci może właśnie spaść.
Czekam na wieży.
No, ja też nie wierzę, że jeżeli leży na wieży.
<laughs>
Zdupiona mechanika.
O, teraz to ja odwaliłem. Z rozbiegu.
Bo nie mogę tego ułatwić. Może jakiś update wejdzie, coś ulepszenie. Nie wiem, update 2.01, Hilfe dla SN-a.
Kilka dla SN. Wysłałem SMS-a, teraz ci pomagam.
Te. Podarujcie mi trochę słońca.
A ty Maciek, jak lecisz, to gdzie masz tą głowę tej swojej do latania? Bo ja mam tak
No ja widzę ją na górze tak trochę.
jakby na pół ją mam przeciętą.
No czekaj.
No. Tak jakby ten czubek jej widać, nie?
No i lecę prosto teraz. Do domu dolecę, na spokojnie.
SN, chodź stąd, stąd się rozbiegnij, proszę cię, stąd się rozbiegnij. Gdzie ja jestem?
Aż tak?
Tak.
No to...
I ja na przykład teraz jak lecę, ja nic nie trzymam. Bo jak już lecę prosto, to lecę prosto, nie?
No, czekaj. Mhm. Idź, SN. Tomek, za szybko.
Nie komentuj, dobrze? Czekaj, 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 bo to po prostu podłoga się zawaliła.
No pewnie.
Kuźwa.
Jeszcze Boże, tym toperzem na grzbiecie. No, jeszcze raz.
A ty co niby masz na górze?
Boże, ja nawet nie wiedziałem, że u nas jest tak zalesione tutaj.
Żyjesz?
Żyję. Tylko co to za życie?
Boże, biedny.
Nie, to jest zdupione. To jest zdupione.
No Tomek, ale jak zdupione? A ty biegniesz z shiftem?
Nie Maciek, z escape'em, no z shiftem.
Ja widzę, jak lecę, to widzę brodę mojego paralotniarza na górze.
No ja też, tak mniej więcej, no.
I taki dziób.
Tak.
Dziób, ja sobie taki dziób pokażę. Że go kuźwa mać czyści. Zaczynam łapać rage'a.
O Boże. Tomek.
No ale Tomek, no kurde, to musisz S i W. To jest jedyne, co musisz zrobić, musisz ustabilizować lot. Jak to zrobisz, to już lecisz prosto. No nie ma innej opcji.
No.
I wszystko inne puszczasz.
Tu, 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 tu.
Gdzie wy jesteście?
No ja lecę w twoją stronę właśnie teraz.
W domu? Ja już to ciebie też będę kołował, zaraz poczekaj.
Tylko, że zauważyłem, że lecę jakoś tak bardzo wolno.
Ja też lecę wolno i teraz lecę na przykład niżej, bo to chyba zależy od wybicia się.
Tak, to na pewno. A Tomek spadł.
No, pobiłem chyba rekord, no. Ale przeleciałem chwilę. Dobra, koniec tego, bo ja za chwilę zacznę takimi słowami rzucać, że już mnie naprawdę wszędzie zablokują. To jest masakra. Ja po prostu idę do domu.
I będzie czerwona ikoneczka. Jak idziesz?
Ikoneczka, ikoneczka.
No essen.
Kurwa, wierzę, lecę. Kurwa, nie wierzę. Z p***onej małej górki po prostu se zleciałem.
Ale będziesz krakał?
Będę krakać?
Będziesz krakał.
To muszę teraz zrób tak samo, tylko że wiesz.
Ale ja po prostu zeszłem z niej.
No to może tutaj też z tego po prostu zejdź.
Normalnie tak na połowę chciałbyś się spitolić, no. Ostatni raz, nie wierzę.
A dokąd doleciałeś?
Daleko. Z małego urwiska.
Ja może faktycznie... A może faktycznie tutaj wystarczy tylko wyskoczyć i nic więcej nie klikać. No, chyba tak.
No i co, lecisz?
No lecę.
No ciara żenady.
Znaczy trochę musiałem WS, ale...
No ale nie musisz tam... Ja ani shifta wcześniej nie dałem, no i poleciałem.
Ale nie, wybijać to się z shiftem wybijaj. Oho, Maciek widzę leci w twoją stronę.
Lecę.
Gdzieś wymieniamy się, widzę. O, leci tam.
Mam tylko nadzieję, że do dziupli nie spadnę, bo będzie lipa. Tak my ta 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 ta. Esenek, lecę do ciebie, baby.
Mhm.
How do you feel?
Czuję żenadę na swoich plecach.
Oj tam. O, widzę, że wchodzisz. Hejo!
Ejo.
O, szajse!
Żeś dupno.
No.
Noż to jest jakieś
Leci. Poleciał.
To jest jakaś kurioza.
Poleciał.
Poleciał, naprawdę?
Poleciał.
No, wyszłem, po co wyszłem, tylko że spadam. Coś mi wiatr chyba nie zabrał, ale leciałem, no. Nie wierzę. Nie, to jest po prostu apogeum ze wszystkim. Idę na piechotkę, już mam dość, idę na piechotkę. Maciek, czemu to jest kółko różańcowe przed nami?
Ja lecę sobie.
Ha. To ja też. Teraz potrafię. Nawet z kamyczka.
Popatrz się nad siebie, tak.
Widziałeś? Patrz teraz, patrz.
To ja nie wiem.
Czekaj, patrz, teraz polecę.
No.
Jezus. Panie, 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 zostaw mnie. Cześć, bo mi pan zestresował.
Ej, normalnie czuję się, jakbym leciał samolotem. To chyba nie wiem, że tutaj może w drzewa wlatać, bo drzewo cię zatrzyma.
Ojejoj, ojejoj, ojejoj.
No drzewo zatrzymuje chyba, no.
Czy panowie mogą mnie zostawić? Panowie, zostawcie mnie! Kuźwa, won. Ja tu szkołę...
Nie, ale to faktycznie trzeba po prostu
Ja od kamyczków latam, ty.
wyskoczyć i to jest tyle.
Ciul mnie goni! Piznął mi! Nie! Nie bij mnie teraz. Zostaw mnie, to kuźwa mać.
Tomek, ja chyba wiem, co ty żeś źle robił, bo ja przed chwilą zrobiłem dokładnie to samo. Za dużo S przytrzymałem. I to on mi jakby tak
A to nie...
To ma być szybkie
zatrzymał się i zaczął
No
kliknięcie po prostu
spadać.
to ja to S, to ja bardzo szybciutko.
S.
Czekajcie, bo ten bukwy mnie tu.
Znaczy nie, no moim zdaniem to wystarczy po prostu faktycznie.
Ej.
Teraz jak tak patrzę,
Ej, czemu nie mogę wylądować? Ej, mnie w kółku wiatr podbija, czajcie to?
Ej, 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 oni mnie nie chcą zostawić, przez wodę przeszli.
bo widocznie jest płytka woda.
Ej, bez kitu! Ja nie mogę wylądować, to że mi wiatr podbija.
No pochyl W maksymalnie.
Ej, ich tu jest bardzo dużo.
Ale czajcie, że to działa tak, że to możecie w kółko latać bez przerwy?
Kuźwa!
No tak.
Zginę! Ej, ratujcie! Leżę.
Tomek!
To maciek leć po niego.
Nie! Znaczy... Ej, oni mnie wyrzucili. Ej, lewituję. Ej, lewituję, bez kitu.
Lecę po ciebie.
Lecisz po niego?
Mhm.
Ja tam przejdę po prostu.
Bo to ich jest dużo, uważaj.
SN, I can see... Ej, czemu twoje skrzydła się ruszają?
Bo się zbaczyły pewnie.
Pewnie te...
Tomek, ty gdzieś lewitujesz w ogóle.
No tak, jestem w powietrzu.
Ała.
Koło mojego tego do latania tego.
Co tu jest tak dużo ich?
No mówiłem. Pielgrzymka. Chcieli się modlić za moje skoki.
<laughs> Chyba się słabo modlili.
No.
O, cześć, widzę cię. A jak on cię ładnie bije. O, dzięki. Maciek!
Co?
Wypadłem z mapy.
Jak wypadłeś z mapy?
Jestem pod mapą The Foresta.
Co?
O, to ja też tak raz miałem. To już jest po ptokach, zresztą mamy i tak grę zapisaną, więc...
No, wczytamy się.
Czyli ja dalej znowu będę musiał wracać.
Tak. O, to ja wychodzę w takim razie, słuchajcie.
O! Spadłeś!
Kto?
Ty.
Nie, dalej jestem pod mapą.
Tak, nie, ja widziałem, jak spadałeś z tego. Maciek, patrz w niebo.
Z nieba.
On zaraz znowu spadnie.
Tomek?
Halo?
Co żeś zrobił?
Poczekaj.
Zaraz znowu pewnie spadnie. A czekaj, a może ja te twoje te zabiorę, to się odburzy.
Coś popsuł.
Ja nie mogę wejść ani w
O, leci, patrz.
A leci faktycznie.
ekwipunek.
<laughs> Leci z nieba.
Ej! To ja nie mogę ani w ekwipunek, ani w
Tomek, lecisz z nieba.
Czekaj, trzeba go złapać.
nic wejść.
Gdzie on spadnie?
Tutaj.
O, tu, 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 tu. Plup.
Nie wierzę.
I co, macie mnie?
No nie, poleciałeś w dół, w teksturę.
Okej, wiedziałem, nadzieję, że taki odcinek bonusowy się wam podobał.
Bonusowy, tak.
Więc był ze mną Wojtek i Maciek.
Byliśmy.
Byliśmy.
Była z nami też pielgrzymka, która trzymała kciuki, która wyrzuciła mnie aż pod ziemię, czyli nie żyje.
<laughs>
Więc do następnego razu, pa pa!
Pa!
Pa!